W ostatnich tygodniach przed swoim odejściem Neville Goddard ujawnił coś tak głębokiego, że wielu jego zwolenników nie było gotowych, aby to usłyszeć. Odkrył, że istnieje stan świadomości tak potężny, tak święty, że sprawia, że wszelka manifestacja staje się zbędna. Starożytni mistrzowie nazywali go stanem sabat, portalem wymiarowym, gdzie czas przestaje istnieć. Stan, w którym twoje pragnienia nie muszą się manifestować, ponieważ są już rzeczywiste. To, co ujawnię ci w ciągu najbliższych minut, to nie kolejna technika wizualizacji. To nie kolejna metoda prawa przyciągania. To coś znacznie głębszego. To stan, w którym nie musisz już prosić, nie musisz już wizualizować, nie musisz już potwierdzać. Ponieważ w tym stanie wreszcie rozumiesz najpotężniejszą prawdę wszechświata. Wszystko, czego zawsze pragnąłeś, jest już twoje. A co najbardziej niezwykłe, gdy tylko wejdziesz w ten stan, twoja rzeczywistość zaczyna się zmieniać tak szybko, że ludzie wokół ciebie mogą pomyśleć, że to cud. Ale to nie cud, to po prostu twój naturalny stan bycia. Spędzamy całe życie próbując manifestować pragnienia, samochód, więcej pieniędzy, wizualizując, potwierdzając, prosząc wszechświat. A jednak wydaje się, że zawsze czegoś brakuje. To tak, jakbyś nieustannie gonił za czymś, czego nigdy w pełni nie osiągasz. Neville Goddard odkrył, że to jest dokładnie problem. Im bardziej próbujesz manifestować, tym bardziej wzmacniasz stan nieposiadania. Im bardziej wizualizujesz coś w przyszłości, tym bardziej utrzymujesz to coś w przyszłości. To nieskończony cykl poszukiwań, który nigdy się nie kończy. Stan sabat jest całkowicie inny od wszystkiego, czego kiedykolwiek nauczyłeś się o manifestacji. To nie jest stan robienia, to stan bycia. To nie jest stan chcenia, to stan posiadania. To święty moment, kiedy wreszcie przestajesz próbować i po prostu jesteś. Wyobraź sobie przez chwilę, a co jeśli wszystko, czego pragniesz, już było twoje? Co jeśli nie musiałbyś niczego manifestować, bo wszystko już istnieje? Co jeśli jedynym problemem było to, że szukasz na zewnątrz czegoś, co już jest tutaj w środku? Więc co dzieje się w twoim polu energetycznym, kiedy przestajesz szukać i po prostu akceptujesz, że już masz wszystko, czego pragniesz? A najważniejsze, jeśli stan sabat jest naszym naturalnym stanem bycia, co powstrzymuje nas przed stałym życiem w nim? Odpowiedź na te pytania jest ukryta w czymś, co Neville odkrył w ostatnich dniach swojego życia. Prawda tak głęboka, że na zawsze zmieni twój sposób postrzegania rzeczywistości.
Wyobraź sobie tylko, w ostatnich dniach swojego życia, będąc w głębokiej kontemplacji, Neville Goddard otrzymał tak potężne objawienie, że całkowicie zmieniło wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o manifestacji. To było tak, jakby zasłona rzeczywistości została uniesiona przed jego oczami. Podczas głębokiego doświadczenia medytacyjnego wydarzyło się coś niezwykłego. Neville zdał sobie sprawę, że zrozumieliśmy wszystko źle. Nie tylko źle, robiliśmy dokładnie odwrotnie do tego, co powinniśmy. To było tak, jakbyśmy spędzili całe życie próbując pchnąć drzwi, które powinny być ciągnięte. Prawda, którą odkrył Neville, jest tak prosta, że trudno w nią uwierzyć. Nic nie musi być manifestowane, nic nie musi być tworzone, nic nie musi być przyciągane. Wszystko, absolutnie wszystko, czego pragniesz, już istnieje. To tak, jakbyś był w ciemnym pokoju, desperacko szukając czegoś, co już masz w rękach. Wyobraź sobie swoją podróż manifestacji jako schody. Każdy stopień reprezentuje inny poziom świadomości. Większość ludzi spędza całe życie wchodząc i schodząc po tych samych stopniach, nie zdając sobie sprawy, że czeka na nich winda. Pierwszy stopień to stan pragnienia. To pierwszy stopień. To tu większość ludzi żyje i umiera, nigdy z niego nie wychodząc. To stan ciągłego niedostatku, jak pragnienie, które nigdy nie jest ugaszone. Budzisz się rano i czujesz, że czegoś brakuje. Idziesz spać w nocy z tym niepokojącym uczuciem niekompletności. W tym stanie twoje modlitwy są zawsze prośbami. Twoje myśli są zawsze o tym, czego nie masz. Twoje uczucia są zawsze o braku. To jak bycie na pustyni, widząc miraże oaz, których nigdy nie osiągasz. Drugi stopień to stan poszukiwania. To kiedy odkrywasz prawo przyciągania i myślisz, teraz tak, teraz dostanę wszystko, czego chcę. Zaczynasz wizualizować, robić mapy mentalne, powtarzać afirmacje. Na początku wydaje się, że działa. Czujesz to podekscytowanie pierwszymi manifestacjami, ale potem zdajesz sobie sprawę, że jesteś uwięziony w innym rodzaju pułapki, ponieważ każda wizualizacja, każda afirmacja, każdy dekret jest w rzeczywistości potwierdzeniem tego, czego nie masz. Trzeci stopień to stan przejścia i niewielu tu dociera. To święty moment przebudzenia. To kiedy zaczynasz czuć głęboki niepokój z całym procesem manifestacji. Coś w tobie zaczyna szeptać, istnieje większa prawda. To jak budzenie się we śnie i zdawanie sobie sprawy, że wszystko, co uważałeś za rzeczywiste, było tylko iluzją. Techniki zaczynają wydawać się puste. Metody zaczynają wydawać się powierzchowne. To początek prawdziwego przebudzenia. A potem Na końcu przychodzi stan Sabbath. To nie jest stopień, to kwantowy skok świadomości. To tak, jakbyś wreszcie zrozumiał, że spędziłeś całe życie szukając okularów, które nosisz. W tym stanie wszelkie poszukiwania ustają, wszelka walka się kończy, wszelki wysiłek znika, nie dlatego, że się poddałeś, ale dlatego, że wreszcie zrozumiałeś, że już masz wszystko, czego zawsze pragnąłeś. To stan tak głębokiego spokoju, tak absolutnej pewności, że słowa nie są w stanie go opisać. Moment, w którym wszystko się zmienia, nie jest stopniowy, jest natychmiastowy. To jak włączenie włącznika w ciemnym pokoju. Nagle widzisz, że wszystko, czego szukałeś, zawsze było tam, tuż przed tobą. Wyobraź sobie, że śnisz. We śnie desperacko szukasz skarbu, kopiesz doły, wspinasz się na góry, przepływasz oceany. Potem nagle budzisz się i zdajesz sobie sprawę, skarb zawsze był w tobie. Cały ten wysiłek we śnie był niepotrzebny. To dokładnie to, co się dzieje, gdy wchodzisz w stan Sabbath. Budzisz się do swojej prawdziwej rzeczywistości. A kiedy to się dzieje, coś niezwykłego zaczyna manifestować się w twoim życiu. Sytuacje niemożliwe rozwiązują się naturalnie. Możliwości pojawiają się znikąd, właściwi ludzie krzyżują twoją drogę przypadkowo. Drzwi, które wydawały się zamknięte, otwierają się niewytłumaczalnie, cuda stają się twoją nową normalnością. Ale oto najważniejszy szczegół, który odkrył Neville. Nie musisz nic robić, żeby to się stało. W rzeczywistości to właśnie nierobienie pozwala, aby wszystko się wydarzyło. To jak historia rzeki, którą Neville zwykł opowiadać. Rzeka nie próbuje płynąć, ona po prostu płynie. Nie próbuje dotrzeć do oceanu. Ona już wie, że dotrze. To jest istota stanu Sabbath. Absolutna pewność, która nie wymaga żadnego wysiłku. Pomyśl o tym przez chwilę. Kiedy jesteś spragniony i bierzesz szklankę wody, czy próbujesz manifestować akt picia? Nie, po prostu pijesz. To naturalne, to spontaniczne, to bez wysiłku. Stan Sabbath jest dokładnie taki. To kiedy wreszcie rozumiesz, że dobrobyt, miłość, sukces, wszystko to jest tak naturalne jak oddychanie. Nie musisz manifestować oddychania, po prostu oddychasz. Ale istnieje sekret. Sekret tak głęboki o tym, jak wejść w ten stan, że kiedy Neville go ujawnił, wielu jego uczniów nie uwierzyło, że był tak prosty. Zanim ujawnię trzy portale, które prowadzą cię bezpośrednio do stanu Sabbath, musisz zrozumieć coś kluczowego. To nie są techniki do praktykowania, to są stany do zamieszkania, to są wymiary świadomości, które już istnieją w tobie.
Pierwszy portal. Święta cisza. Neville odkrył, że pierwszy portal jest najbardziej wymagający dla większości ludzi. Wiesz dlaczego? Ponieważ to portal absolutnej ciszy mentalnej. To nie tylko zachowanie zewnętrznego spokoju, to uciszenie tego stałego głosu w twoim umyśle, który mówi, czy to się uda, kiedy to się stanie, jak to się zamanifestuje. To w tej głębokiej ciszy wreszcie możesz usłyszeć prawdę swojego bytu. To jak jezioro, które musi być całkowicie spokojne, aby idealnie odbijać niebo. Kiedy twój umysł się uspokaja, twoja prawdziwa rzeczywistość się ujawnia. Drugi portal. Absolutna pewność. To najpotężniejszy portal. To stan pewności tak głębokiej, że nie wymaga żadnych zewnętrznych dowodów. To nie jest pewność oparta na dowodach. To pewność, która pochodzi z twojego najgłębszego bytu. Wyobraź sobie nasiono jabłka. Ono nie próbuje stać się jabłonią, nie wizualizuje bycia jabłonią, nie deklaruje, że będzie jabłonią. Ono po prostu wie, że jest jabłonią, nawet kiedy jest jeszcze tylko nasieniem. To jest rodzaj pewności stanu sabat. Nie próbujesz być bogaty, wiesz, że jesteś obfitością. Nie próbujesz być kochany, wiesz, że jesteś miłością. To stan wiedzy tak głębokiej, że przekracza wszelkie wątpliwości. Trzeci portal. Boski odpoczynek. To najbardziej mistyczny ze wszystkich portali. To prawdziwe znaczenie sabat, o którym tak często mówił Neville. To stan odpoczynku tak głębokiego, że wszelka walka ustaje. W tym portalu wreszcie rozumiesz, że nie musisz walczyć o obfitość. Jesteś obfitością. Nie musisz szukać miłości. Jesteś miłością. Nie musisz zdobywać sukcesu. Jesteś sukcesem. To tak, jakby cały wszechświat spiskował na twoją korzyść. Nie dlatego, że o to prosiłeś, ale dlatego, że wreszcie pozwoliłeś. To stan całkowitego poddania się, nie z powodu słabości, ale z głębokiego zrozumienia. Ale istnieje klucz, który łączy te trzy portale. To coś tak prostego, że większość ludzi całkowicie to ignoruje. To sekret, który sprawia, że wszystko działa natychmiast. Kluczem, który łączy trzy portale, jest coś, co Neville nazywał boskim porzuceniem. To stan, w którym wreszcie puszczasz. Puszczasz tak całkowicie, że cały wszechświat reorganizuje się wokół ciebie.
Ale to nie jest puszczanie z rezygnacji, to puszczanie z realizacji. Wyobraź sobie motyla próbującego wydostać się z kokonu. Jeśli spróbujesz mu pomóc, otwierając kokon za niego, on umrze. To właśnie walka o wydostanie się z kokonu wzmacnia jego skrzydła. Ale przychodzi moment, kiedy musi przestać walczyć i po prostu rozwinąć skrzydła. Aby użyć tego klucza, musisz zrozumieć trzy święte ruchy. Pierwszy, ruch ciszy. W tej właśnie chwili pozwalam, aby wszelki wysiłek ustał. Pozwalam, aby wszelka walka się skończyła. Pozwalam, aby wszelki ciężar się rozpuścił. Wchodzę w świętą ciszę, gdzie wszystko już istnieje. Drugi, ruch pewności. Nie muszę już nic udowadniać, nie muszę już nic zdobywać. Nie muszę już niczym się stawać, już jestem wszystkim, czym zawsze pragnąłem być. I na końcu ruch odpoczynku. Odpoczywam w pewności mojej kompletności. Odpoczywam w prawdzie mojego bytu. Odpoczywam w realizacji wszystkich moich pragnień, ponieważ wszystko jest już dokonane. Kiedy łączysz te trzy ruchy, dzieje się coś niezwykłego. To tak, jakby wszystkie wymiary czasu zapadły się w jeden punkt. Przyszłość, której pragniesz, teraźniejszość, w której żyjesz i przeszłość, którą niesiesz. Wszystko stapia się w jeden moment absolutnej realizacji. To w tym momencie rozumiesz najgłębszą prawdę, której nauczał Neville. Nie musisz niczego tworzyć, nie musisz niczego manifestować, nie musisz niczego przyciągać. Musisz tylko obudzić się do tego, co już jest twoje. Teraz masz zrozumienie, że nigdy nie byłeś oddzielony od tego, czego pragniesz. Separacja była iluzją. Iluzją tak przekonującą, że spędziłeś całe życie próbując odzyskać to, czego nigdy nie straciłeś. Zatrzymaj się na chwilę i pozwól tej prawdzie przeniknąć każdą komórkę twojego bytu. Nie jesteś istotą ludzką próbującą manifestować swoje pragnienia. Jesteś samą mocą twórczą doświadczającą swojego stworzenia. Nie jesteś kroplą wody szukającą oceanu. Jesteś całym oceanem w formie kropli. A teraz przeprowadzę cię przez najpotężniejszy dekret, jakiego kiedykolwiek nauczał Neville. To nie jest zwykły dekret. To rozpoznanie twojej prawdziwej natury. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i pozwól, aby każde słowo rezonowało w najgłębszej części twojego bytu.
Ja jestem mocą, która porusza wszechświaty, siłą, która tworzy rzeczywistości obecnością, która manifestuje cuda boską istotą w doskonałym wyrażeniu. Uznaję, że wszystko, czego pragnę, już jest moje, że wszelka obfitość już przepływa przeze mnie, że wszelka miłość już mieszka we mnie, że wszelka moc już istnieje we mnie. Akceptuję, że nie muszę już walczyć, że nie muszę już udowadniać, że nie muszę już szukać, ponieważ już jestem kompletny w swoim byciu. Dekretuję, że od tej chwili wszelki wysiłek ustaje, wszelka walka się kończy, wszelki ciężar się rozpuszcza. Ponieważ ja jestem stanem sabat w manifestacji, realizacją wszystkich pragnień, kompletnością wszelkiego bytu, doskonałością w wyrażeniu. I tak jest. Nie jako afirmacja, nie jako dekret, ale jako rozpoznanie prawdy, którą zawsze byłem, jest dokonane, jest dokonane, jest dokonane. Od tej chwili nie jesteś już manifestatorem, jesteś samą manifestacją, nie jesteś już twórcą, jesteś samym tworzeniem, nie jesteś już poszukiwaczem, jesteś tym, czego zawsze szukałeś. Teraz, w tej świętej chwili wejdziesz w najpotężniejszy istniejący stan. Stan, który Neville nazywał zrealizowaną boską świadomością. Zostań z zamkniętymi oczami, oddychaj głęboko i po prostu wypowiedz lub pozwól tym słowom rezonować w twoim bycie. Ja jestem tym, który jestem. Wszelkie poszukiwanie kończy się teraz. Wszelki wysiłek ustaje teraz. Wszelka wątpliwość rozpuszcza się teraz. Ponieważ wreszcie uznaję, że jestem mocą, której zawsze szukałem, że jestem obfitością, której zawsze pragnąłem, że jestem miłością, o której zawsze marzyłem, że jestem realizacją, której zawsze szukałem. Wchodzę teraz w świętą ciszę mojego bytu, w nieskończoną moc mojej obecności, w absolutną pewność mojej kompletności. I tak dekretuję, że cały wszechświat spiskuje na moją korzyść, że cała rzeczywistość ugina się przed moją obecnością, że cała moc przepływa przez moje istnienie, ponieważ ja jestem stanem sabat w manifestacji boską obecnością w działaniu mocą twórczą w wyrażeniu. I teraz pozwalam, aby cuda manifestowały się naturalnie, aby obfitość płynęła nieustannie, aby miłość wyrażała się wiecznie, aby moc ujawniała się nieskończenie. Jest zapieczętowane w wieczności teraz, w nieskończoności bytu, w kompletności istnienia. I tak jest uczynione, nie jako nadzieja, nie jako pragnienie, ale jako absolutna prawda. Amen, amen, amen. Pamiętaj zawsze, nie stajesz się, już jesteś. Nie zmierzasz tam, już dotarłeś, nie manifestujesz, już jesteś manifestacją.
Idź teraz i żyj z pełni swojego bytu, ponieważ wszystko, czego zawsze pragnąłeś, już jest Twoje. Zawsze było, zawsze będzie. Stan Sabbath jest aktywowany w Twoim bycie, Twoja transformacja jest kompletna, Twoja nowa rzeczywistość zaczyna się teraz. I pamiętaj, wszyscy jesteśmy przeznaczeni do życia w sukcesie i nie ma znaczenia, jak trudno czy łatwo w to uwierzyć, musisz wiedzieć, że Bóg chce dla ciebie tego, co najlepsze. Zrozum, że Bóg porusza światem i wszechświatem, aby spełnić twoje pragnienia, abyś mógł żyć w obfitości. Jeśli wierzysz i akceptujesz to w swoim życiu, napisz w komentarzach: wierzę, mam umysł milionera.